Ziemia. Siedlisko życia od ponad czterech miliardów lat bije na alarm. W ACCIONA Energía jesteśmy gotowi, aby odpowiedzieć planecie i stanąć na czele transformacji do zdekarbonizowanej gospodarki. Jesteśmy ekspertami w projektowaniu lepszej planety. Generujemy czystą energię dla milionów ludzi na pięciu kontynentach, wnosząc wkład w powstrzymanie globalnego ocieplenia. Jesteśmy pierwszą firmą energetyczną na świecie, która wykorzystuje wyłącznie źródła odnawialne jako najbardziej konkurencyjną formę wytwarzania energii elektrycznej. Stawiamy na ciągły rozwój dzięki wysiłkom zespołu ekspertów w całym łańcuchu wartości. Od dwa tysiące piętnastego roku utrzymujemy się w czołówce światowego rankingu najbardziej ekologicznych dostawców mediów komunalnych. Jesteśmy globalnym przedsiębiorstwem z najdłuższą historią w sektorze. To my przyłączyliśmy do sieci pierwsze komercyjne farmy wiatrowe w Hiszpanii już ponad dwadzieścia pięć lat temu. Dzisiaj jesteśmy jednym z wiodących operatorów na świecie pod względem zainstalowanej mocy. Zbudowaliśmy niektóre z największych elektrowni fotowoltaicznych na Ziemi w najbardziej nieprzyjaznych lokalizacjach. Pozyskujemy energię z wody w stuletnich zakładach działających lepiej niż w dniu, w którym je uruchomiono. Przekształcamy odpady rolnicze i leśne, tworząc nowe szanse dla sektora. Wykorzystujemy ciepło ze słońca w innowacyjnych instalacjach fotowoltaicznych, które nieustannie zyskują na popularności. Dbamy o nasze obiekty znajdujące się pod nadzorem jednego z najbardziej zaawansowanych centrów sterowania na świecie. Współpracujemy z naszymi klientami przy projektowaniu rozwiązań, które najlepiej spełnią ich potrzeby. Najpotężniejsze firmy zaopatrują się w elektryczność u nas, ponieważ pomaga im to zmniejszyć własny ślad węglowy oraz poprawić wizerunek korporacyjny. Optymalizujemy i dekarbonizujemy zużycie energii w przedsiębiorstwach i instytucjach przy użyciu najnowszych technologii. Dostarczamy także zrównoważone rozwiązania w zakresie elektromobilności. Inwestujemy w przyszłość poprzez innowacje, poszukując rozwiązań, które będą determinować wybór źródeł energii w przyszłości. Jesteśmy pionierami w niektórych najbardziej przełomowych obszarach technologii w sektorze energetycznym.
Współpracujemy z najlepszymi operatorami w terenie, abyśmy jako pierwsi mogli zaoferować nowe nośniki energii i znaleźć swoje miejsce w innych niszach biznesowych. Złożenie zobowiązania wobec planety jest również zobowiązaniem wobec ludzi. Właśnie dlatego realizujemy programy na rzecz osiągnięcia celów zrównoważonego rozwoju Narodów Zjednoczonych. Planeta wszczęła alarm, na który możliwa jest tylko jedna odpowiedź. Trzeba działać już teraz. W ACCIONA Energía mamy możliwość oraz potrzebną energię, by wykorzystać historyczną szansę na zbudowanie lepszego i bardziej zrównoważonego domu dla nas wszystkich.